Witajcie, moi drodzy. Od pewnego czasu nad polskim niebem dzieje się bardzo wiele. Dziś jednak mają miejsce wyjątkowo interesujące ruchy. Najpierw z Warszawy wystartowały dwa Gulfstreamy G550, Papa Lima Foxtrot 105 i Papa Lima Foxtrot 106. PLF 106 jako cel podróży miał Budapeszt, natomiast PLF 105 nie miał określonego miejsca docelowego. Obie maszyny wylądowały na lotnisku w Powidzu w 33. bazie lotnictwa taktycznego. Natomiast o godzinie 11:05 z Okęcia wystartował kolejny rządowy samolot Papa Lima Foxtrot 130. Tym razem leciał on do Gdańska. Jest to Boeing 737-800NG w wersji biznesowej BBJ2. Samolot przeznaczony do przewozu najważniejszych osób w państwie, do przewozu VIP-ów w konfiguracji z salonem HEAD. W październiku ubiegłego roku do Polski dostarczono ostatni z trzech egzemplarzy zamówionych przez polski rząd. Jak czytamy na stronie rynek-lotniczy.pl. Samolot jest dostosowany do lotów HEAD z najważniejszymi osobami w państwie i może zabrać na pokład 66 pasażerów. 4 w salonie HEAD, 2 pasażerów w przedziale VIP, 12 w przedziale biznes oraz 48 w przedziale ekonomii. Dodatkowe zbiorniki paliwa umożliwią przelot nad Atlantykiem bez międzylądowania. Maszyna wyposażona jest w system uniemożliwiający blokadę sygnału z satelity. Gdyby doszło do próby ataku rakietą, to zostaną wystrzelone ogniste race, na które powinien skierować się pocisk, chroniąc w ten sposób maszynę przed zestrzeleniem. Samoloty w wersji BBJ2 są wyposażone m.in. w systemy samoobrony aktywne i pasywne, system identyfikacji bojowej IFF, wojskowy system nawigacyjny TACAN, systemy łączności wojskowej UHF, VHF, HF, system łączności satelitarnej jawnej i szyfrowanej do poziomu tajne, odbiorniki GPS z modułami SAASM. Zakupiono trzy takie maszyny, nadano im nazwy własne: Józef Piłsudski, Roman Dmowski i Ignacy Paderewski. Samolot wylądował w Gdańsku o 11:40. Co więcej, nad wojskowym lotniskiem Szymany krąży kolejny samolot pasażerski, tym razem to Boeing 737 należący do największej prywatnej linii lotniczej w Polsce Enter Air. Myślę, że to sytuacja warta odnotowania, poinformowania i śledzenia. Trzy rządowe samoloty, które są przeznaczone typowo do transportu osobowego, w tym jeden z trzech przeznaczonych do przewozu najważniejszych osób w państwie, wzbiły się dziś w powietrze. Tyle na teraz, dzięki i do usłyszenia.